Każdy, kto gra w Brawl Stars, spotyka się z dobrze znanym problemem teammate'ami. W każdym trybie gry z wyjątkiem solo i duelsów musimy z nimi współpracować, co czasami jest bardzo ciężkie. W tym odcinku przedstawię wam najgorsze typy takowych teammate'ów, zwanymi potocznie randomami. Najczęściej spotykany i najbardziej irytujący typ gracza to noob. Ho, ho, ho. Taki noob już na samym początku rozgrywki potrafi ci zmienić humor. Ale omówmy bardziej ten typ. Po pierwsze, ma on zazwyczaj mało pucharków, w przedziale od 5000 do chociażby 20 tysięcy. Okej, jeśli już grasz grę z takowym noobem, to on nie umie w ogóle grać. Zacznijmy od tego, że będzie się wpierdalał w każdego. Nawet jeśli gra załóżmy Barleyem, to wejdzie w takiego bula i możecie się domyślać, co się stanie. Noob też ma bardzo słabą celność. Nie mogę w sumie tego nazwać celnością, bo zazwyczaj używa on auto-aima. Jak grasz Brawl Balla z noobem, to lepiej nie podawaj mu piłki, bo nawet na pustą bramkę by ten debil nie trafił. Ulubioną postacią nooba jest zazwyczaj Edgar lub Buzz Astral. Przejdźmy do drugiego typu gracza, a więc będzie to typ gracza toksyczny. Na pewno! Każdy z nas, graczy tej gry, spotkał się z takim cepem, który gra najbardziej no-skillowymi postaciami. Ten typ polega na tym, że jakiś cwel gra na przykład Edgarem, a jeśli jakimś cudem cię pokona, to się kręci w kółko jak i wystawia dislike'a. Jak mnie takie coś wkurza. Warto podkreślić, że takowy gracz nie jest wcale dobry. Zazwyczaj maksymalną rangę ma tylko jedną. Zgadnijcie na czym. No oczywiście, że na swoim mainie. Toksyczny gracz ma w przedziale od 10 tysięcy do nawet 50 tysięcy pucharków. Zazwyczaj gra Edgarem, Kastralem czy Kitem. No! I w końcu jako trzeci jest pro. Jest on totalnym przeciwieństwem nooba, bo nie jest takim głupcem. Ten typ gracza ma od 10 do 150 tysięcy pucharków. Zazwyczaj ma mastera i jak zobaczysz go w swoim teamie, to wiesz, że będzie to łatwa gierka. Co więcej, taki pro ma dużo maksymalnych rang. Czasami nawet wszystkie postacie ma na maksymalnych rangach. No po prostu klasa światowa. Lecz niestety nie jest łatwo spotkać takiego dobrego gracza, bo zazwyczaj gra on ze swoim teamem. Zapewne każdy z nas spotkał się z tak zwanym kamperem. Pojawia się on zazwyczaj na solo showdown i siedzi całą grę w krzaku. Wyobraźcie sobie, że idziecie sobie do jakiegoś krzaku, a tam się wyłania Edgar, który pokonuje was w kilka sekund. Kamper to powiązanie nuba z toksycznym, bo czasami jak cię pokona, to kręci się w kółko i wystawia dislike'a. Ale też zbytnio nie ogarnia tej gry. Ja osobiście nienawidzę takich głupców.
Kilka miesięcy temu w Brawl Stars pojawiało się coraz więcej sezonówek. Ten typ dużo się nie różni od nuba. Nazywana jest sezonówką, ponieważ kiedy popularność gry rosła, to sezonówki zaczynały grać. A jak gra zaczęła upadać, to sezonówki odchodziły. Ulubioną postacią jest zazwyczaj Emz, ale zdarza się, że jest to Edgar. Też tak macie, że kiedy gracie sobie rankedy, to w waszej drużynie znajdzie się taki debil, co na każdą mapę i każdy tryb bierze swojego maina. Bo ja tak. Nieważne, czy mapa będzie cała w krzakach, czy będzie cała otwarta, czy będzie miała dużo ścian. Ten jełop i tak weźmie swoją ulubioną postać, którą i tak zazwyczaj nie umie grać. Z wszystkich postaci, jakie ma, tylko swojego maina ma na 11 mocy. Początkujący gracz dopiero zaczyna z tą grą, zazwyczaj nie umie grać. Ale jak mam w drużynie takiego początkującego, to jestem wściekły, gdyż taki osobnik osłabia naszą drużynę. Gra gorzej niż noob, ale trzeba mu to wybaczyć. Ten typ gracza, jak sama nazwa wskazuje, jest w pełni normalny. Ma kilka maksymalnych rank, bo nie spędza w tej grze kilka godzin dziennie, gra normalnie. Jego ulubioną postacią są zazwyczaj normalne postacie. No i co ja mam tu jeszcze powiedzieć, po prostu normalny gracz.